Cześć i czołem, słuchajcie, znajdujemy się teraz tutaj w Gródku z panem Mateuszem Sosnowskim, który zaraz nam opowie na temat kuchni borowiackiej, a jest znawcą tematu, tematu Gotów.
Dzień dobry.
To troszeczkę wcześniej niż nasze średniowiecze. Więc pozwólcie, że się przełączę na drugą kamerę.
A jeżeli chodzi o kuchnię Gotów, to może być bardzo trudny temat dla nas, ponieważ dużo nie wiemy o tej kuchni, ale wiemy, że Goci byli na pewno sprawnymi rolnikami. Na terenie stanowiska osady, którą badamy, sprzed no, blisko dwóch tysięcy lat znaleźliśmy ślady uprawy żyta. W pyłku zachowanym na jednym z zabytków znaleźliśmy pyłek żyta. Żyto jest to charakterystyczne zboże dla tego okresu. Wtedy u nas pojawia się właśnie, w tamtym okresie, około dwóch tysięcy lat temu. Wiemy, że ci Goci uprawiali żyto. Wiemy również, że mieli dosyć zaawansowaną gospodarkę rolną, ponieważ ślady pól, które odkryliśmy, system miedz, układ pól, sugeruje nam, że być może stosowali już jakieś pierwsze próby trójpolówki wprowadzali na te tereny. Wiemy, że trójpolówkę no, wiążemy przede wszystkim ze średniowieczem, ale ten system uprawy właśnie opartej o płodozmian, trójpolówkę powstał w Cesarstwie Rzymskim. A Goci doskonale znali Cesarstwo Rzymskie, więc być może przynieśli tą trójpolówkę właśnie tutaj z Cesarstwa Rzymskiego. Kiedy to się stało, nie wiemy. W okolicach może piątego wieku, kiedy, kiedy te, te interakcje między, między Cesarstwem Rzymskim a Gotami były bardzo intensywne, może wtedy takie pierwsze próby wprowadzania tej gospodarki trójpolowej u nas miały miejsce. Czy to była też taka klasyczna trójpolówka? Ciężko powiedzieć, niestety też nigdy się tego nie dowiemy. Co do innych kulinariów, to możemy powiedzieć, że na pewno używali naczyń ceramicznych, ponieważ yy, fragmenty takich naczyń odnajdujemy. Są to zarówno naczynia takie typowo kuchenne, służące do gotowania yy, żywności, posiłków, ale też naczynia wysokiej klasy, wysokiej jakości, na których być może spożywano, z których spożywano e, takie posiłki, ale również mogły pełnić funkcję jakichś naczyń reprezentacyjnych, tak jak my wszyscy mamy w domu jakąś wazę na przykład, która służy bardziej celom ekspozycyjnym, aniżeli kulinarnym. E, Co do reszty, reszty kuchni gockiej, no tutaj ciężko nam powiedzieć, ponieważ no nie znaleźliśmy żadnych innych śladów. Szczątki kostne, kości zwierzęce niestety albo się nie zachowały do naszych czasów, co jest możliwe, albo myśmy do tej pory jeszcze nie natrafili na takie na, na, na tej osadzie. No ale zakładamy, że musieli spożywać, yy, spożywać zwierzęta i, i hodować zwierzęta. Prawdopodobnie właśnie na tych polach ten system takich szerokich miedz, bo znaleźliśmy takie szerokie miedze pól, Być może był wykorzystywany jako miejsce do wypasu niewielkich zwierząt, typu owca, koza. Wiadomo, że jak, że jak wpuścimy kozę, to, to koza w zasadzie zje wszystko. Więc być może na tych szerokich kamiennych miedzach te, te, te kozy były wypasane, jednocześnie oddając odchody nawoziły pola. Więc taki system, system, system gospodarki hodowlanej, ale też rolnej być może funkcjonował. A co do ryb, nie mamy żadnych śladów, jeżeli chodzi o, o, o ryby, no ale tutaj no, też raczej nie należy wykluczać tego, że Goci nie jedli ryb, bo zapewne tak było. Tym bardziej, że w pobliżu mamy rzekę Wdę, wtedy bogatą w, w ryby, więc takie ryby też prawdopodobnie Goci spożywali. Co więcej powiedzieć, ciężko, naprawdę żadnych więcej śladów takich typowo kulinarnych nie mamy po, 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 po naszych Gotach.
I mam takie jeszcze pytanie, bo mówi się, że tutaj tereny Borów Tucholskich, tutaj również to były tereny kiedyś leśne, że zbieractwo było takie dość popularne. Czy to prawda, czy Goci byli zbieraczami? Po pierwsze, a w ogóle, czy w ogóle te tereny wtedy, w tamtych czasach, to były tereny leśne? O to jest pytanie, bo podczas pana wykładu wyszło na to, że szczątki są dobrze zachowane, bo dopiero później po nich tutaj te lasy powstały. Jak to wygląda?
Czy powiedziałbym, że to była taka mieszanka. Były lasy oczywiście, ale były też takie enklawy, w których, na terenie których mieszkali ludzie. Pól uprawnych, tak jak tutaj. Zapewne ta osada miała powierzchnię ponad dwieście hektarów, licząc pola. Ale musimy założyć, że oprócz tych pól były jeszcze pastwiska, więc możemy założyć kolejne dwieście hektarów pastwisk. Więc widzimy, że ten obszar liczył około czterystu hektarów, może trochę ponad, więc to była prawdopodobnie taka enklawa pośród lasów. W badaniach palinologicznych widzimy te lasy w okolicy. Wiemy, że ten las był, ale, ale jaka jego gęstość była, czy to był tak gęsto zalesiony obszar jak teraz? Może nie do końca. Może, mo, może tych enklaw było więcej. Goci czy byli zbieraczami? Na pewno byli, ale byli też doskonałymi rolnikami, rzemieślnikami. Ale zbieractwo też na pewno było elementem ich życia codziennego. Dziki miód, dzikie pszczoły, miód, grzyby, na pewno grzyby, inne leśne, leśne, leśne owoce, produkty na pewno, na pewno zbierali, ale nie, nie, nie mówmy o Gotach, że to byli łowcy zbieracze, bo takowi, jeżeli chodzi o, o nasze ziemię, to, to, to ta epoka łowców zbieraczy skończyła się gdzieś, no powiedzmy też pięć tysięcy lat temu, kiedy pojawili się pierwsi rolnicy, pojawiło się rolnictwo na naszych ziemiach, więc to zbieractwo dalej funkcjonowało, ale nie było podstawową taką funkcją życia, ży, życia kulinarnego człowieka.
Grzyby? Grzyby? A czy oni też oprócz tej Gródka potrafili się przesunąć w stronę Sekcyna, Tucholi? Czy to raczej... Co się tam działo? Może tak, z tego co pan wie, <clears throat> jak wyglądało, skoro wiemy, że tu byli Goci, to co mogło być dalej w tamtym...
Powiem tam tak, że tam zapewne też byli Goci, ponieważ całe Pomorze, e, czy też to gdańskie, czy, czy środkowe, zachodnie, e, było wtedy zajęte przez Gotów. E, oni tutaj od pierwszego wieku naszej ery mieszkali sobie. Tak jak nasze badania pokazują, wcale nie odeszli w okolicach drugiego wieku, nie ruszyli na południe Europy. Część z nich pozostała i dalej żyła, rozwijała się. No, nasze badania pokazują, że gdzieś nawet po ósmy wiek naszej ery ci Goci, te społeczności gockie mogły się przeżywać na naszych terenach.
Pokazywał pan też, ja tutaj później na slajdzie pokażę ten dom spalony, ten kruchan, gdzie się okazało, że był piec chlebowy. Co na ten temat może pan powiedzieć? Już wtedy piekli chleb?
Tak, oczywiście. Już od czasów neolitu, czyli pierwsi rolnicy wypiekali chleb na naszych terenach, no, tak jak wspominałem, jakieś pięć sześć tysięcy lat temu. Być może nawet wcześniej próbowano już w okresie mezolitu podejmować takie próby wypieku chleba, ale nie z takiej mąki, jak my znamy dzisiaj, z, ze zbóż, z, z roślin trawiastych zbóż, tylko być może na przykład z kotewki wodnej. Wiemy, że orzech wodny, kotewka, ma dużą zawartość skrobi i doskonale po wysuszeniu, zmieleniu nadaje się na mąkę, na chleb. Więc być może już ci właśnie łowcy zbieracze zbierali owoce kotewki wodnej i być może produkowali z niej pierwszy, pierwszy, pierwszy chleb.
Następne pytanie, jeżeli chodzi o hodowlę zwierząt. Jak to wyglądało w tej, tutaj na tych terenach?
Myślę, że swobodnie ci ludzie hodowali zwierzęta, czy to było bydło, czy, czy, czy trzoda chlewna, owca, koza. Myślę, że to były popularne zwierzęta. Oczywiście korzystali z hodowli tych zwierząt. No niestety, jak do tej pory na tej osadzie nie znaleźliśmy takich stricte śladów związanych z tymi zwierzętami, kości, szczątków tych zwierząt. Niestety no, nie wiemy, czy to kwestia tego, że się one nie zachowały, czy, czy, czy może są gdzieś złożone w osobnym, w osobnym miejscu. Ale tak, no, musieli, musieli, musieli hodować zwierzęta, bo no, to człowiek bez, bez tych zwierząt po prostu wtedy nie mógł przeżyć. Ale też mamy bardzo cenne źródła dotyczące już późniejszych epok, na przykład okresu nowożytnego, gdzie tutaj na terenie Borów Tucholskich czytamy w źródłach historycznych o leśnym wypasie świń, który był ogromnym problemem, ponieważ te świnie bardzo mocno pustoszyły lasy, wyżerały żołędzie, co prowadziło do degradacji tych lasów. Były tworzone specjalne zagrody w lasach nawet dla tych świń, ale w pewnym momencie był to tak duży problem, że został on zakazany.
W czasie pierwszej Rzeczypospolitej taki leśny wypas świń był zakazany czy bardzo mocno kontrolowany.
Bardzo ciekawy temat. Myślę, że do tematu wrócimy na pewno jeszcze, dlatego że tutaj wszyscy mówią, że szander był podstawowym daniem. Nikt nie przyjmuje do wiadomości, że ludzie mogli też jeść jakieś zwierzęta. Ale co to były? Świnie, owce, czy krowy też taki duży kaliber, czy raczej, raczej to był taki mniejszy kaliber w stylu świnie, owce?
Nie, oczywiście owca, koza, świnia, trzoda chlewna, bydło. Bydło na pewno. Myślę, że czy, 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 czy bydło na mięso, czy, czy, czy bydło mleczne. Wiadomo, że te, te zwierzęta wyglądały trochę inaczej. Te krowy były mniejsze niż te nasze współczesne krowy. Ich funkcja mogła być troszkę właśnie inna, czy, czy bardziej mleczna w kierunku produkcji przetworów mlecznych, czy, czy, czy mięsne. No tutaj ciężko nam w tej chwili powiedzieć. Ale tak, to taki typowy zestaw bydło, trzoda chlewna, owca, koza, tak jak w archeologii się przyjmuje właśnie określenie owca, koza. Myślę, że, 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 że bez problemu.
Czy jakieś...
Ptactwo prawdopodobnie też e, e, dzikie stanowiło wa- ważny, ważny aspekt życia tych ludzi.
W tamtym czasie, bo w późniejszym czasie wiadomo, że te lasy tutaj niestety już nie można było polować, bo już panowie, że tak powiem, byli niezadowoleni.
Mhm. Dokładnie.
Dobrze, ale jeszcze jedno pytanie mam. Czy, no to ja wiem, że to głupie pytanie, może, bo pan, skąd może pan to wiedzieć, ale może są jakieś informacje. Czy to bydło było przetwarzane tylko i wyłącznie na ogniskach, czy były jakieś wyroby z tego robione, na przykład jak słynny tatar pod siedzeniem?
Wie pan co, nie mam pojęcia. Szczerze mówiąc, rozsądek podpowiada mi, że było obrabiane termicznie, bo to jest najprostszy sposób, ale być może surowo również było spożywane, ryby być może też były surowo spożywane, więc tutaj ciężko nam w tej chwili cokolwiek powiedzieć.
A jeszcze jedno pytanie takie odnośnie przypraw. Wiadomo, że te przyprawy, one przychodziły dopiero w średniowieczu, jak cynamony i inne rzeczy.
Mm.
A jak to wyglądało tutaj, na tych terenach?
Zaskoczę pana, bo niekoniecznie w średniowieczu, ponieważ część z przypraw była znana w Imperium Rzymskim. Ci ludzie mieli kontakt z Imperium Rzymskim i to bardzo ścisły i, i, i taki no, duży, bym powiedział, kontakt z Imperium Rzymskim. To ten skala tych przedmiotów pokazuje. Skoro przynosili przedmioty z Imperium Rzymskiego, to dlaczego nie mieli przynosić też przypraw ze sobą? Niestety tych przypraw nie odnajdujemy, ale taka możliwość, że pieprz, który był znany, pochodził z Indii i był znany w Imperium Rzymskim, dlaczego nie mieliby używać tego pieprzu ci ludzie?
A na przykład cukier, sól.
Sól, sól była, sól była doskonale znana, sól używano już dużo dawniej. Mamy duże ośrodki produkcyjne soli wokół Inowrocławia, chociażby na Kujawach. Inowrocław słynął od zawsze z soli, więc sól już od tysięcy lat była znana i była podstawowym konserwantem dla, dla żywności. Sól, wiatr i słońce to były trzy podstawowe rzeczy konserwujące żywność wtedy.
Czy cukier to była kocmurka jedynie, czy to były jakieś inne jeszcze warzywa, które stosowało się?
Co do cukru ciężko mi powiedzieć, nigdy, nigdy się tym nie zajmowałem, ale podejrzewam, że miód. Po prostu.
A, no tak, tak, miód był popularny.
Miód też był ważnym źródłem cukru dla, dla tych ludzi.
Aha.
Dziki, dzikie pszczoły, bartnictwo, zbieractwo miodu, ale też, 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 też pszczelarstwo, które się rozwijało prawdopodobnie w tamtym okresie.
Dzisiaj tak krótko rozmawiamy, ale może pan potwierdzić, że ta kuchnia nie była wcale uboga, tak jak tutaj wszyscy twierdzą.
Nie, nie była uboga, była inna pewnie, ale, ale nie powiedziałbym, że była uboga. Była zupełnie inna, e, aczkolwiek uboga raczej, raczej nie.
Jeżeli chodzi o, no wiadomo, że jeżeli chodzi o drób, świnie i tak dalej, no to te gatunki trochę tam zmodyfikowały się nieznacznie. Natomiast sami tutaj próbujemy odtworzyć różnego rodzaju warzywa, które wyginęły. Czy, jakie warzywa jeszcze wyginęły, a były wtedy stosowane tutaj na tych terenach? Czy, czy jest pan w stanie coś powiedzieć na ten temat, czy zastrzeliłem pana pytaniem?
Wie pan co? Zastrzelił mnie pan szczerze, bo nigdy się tym nie zajmowałem. Nie mam wiedzy na ten temat. Na temat warzyw nigdy, nigdy, nigdy w ten sposób nie podchodziłem i szczerze powiem, że nie wiem.
Rozumiem.
Naprawdę nie mam pojęcia.
Rozumiem. Ale liczymy na to, że jeżeli dalsze jakieś postępy będą, to na pewno pan pod tym kątem też zapowiada.
Oczywiście, jak najbardziej.
Fajnie, bardzo serdecznie dziękujemy za rozmowę i do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.